Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali,
Życzę Państwu wesołych i pogodnych świąt Bożego Narodzenia. Mimo że dwa tysiące dwudziesty rok zaskoczył nas wszystkich, to niech ciepło rodzinnego stołu i wspólnie spożywane potrawy wigilijne napełnią nas wiarą w lepsze jutro. Niech światło i blask choinki napawa wszystkich Państwa optymizmem na nowy rok. Życzę Państwu wesołych świąt, zdrowych, pogodnych, spędzonych w rodzinnym gronie. Wszystkiego dobrego w nowym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
My czekamy na Ciebie, Panie.